Nagrywam tą małą wstawkę na samym początku materiału już po nagraniu całego klipu, do którego zaraz przejdziemy, dlatego że gdy już to zrobiłem, doszedłem do wniosku, że wszystkie moje słowa, które wypowiedziałem na temat prezentowanej dzisiaj maszyny, zabrzmiały tak, jakbym był oburzony w związku z tym, że ona jest tak doskonale opancerzona. Nie do końca taki był mój cel. Chcę, żebyście wiedzieli, że nie tyle uważam, iż obiekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć Early jest zbyt dobrze opancerzony jako czołg superciężki, ale po prostu chciałbym, żeby dorównały mu inne czołgi idące w pancerz, inne czołgi superciężkie, takie jak Maus, takie jak S sto, albo na przykład Type pięć Heavy, bo obecnie są bardzo mocno marginalizowane w wocie i są tylko cieniem swojej autentycznej, historycznej potęgi. Tak więc nie zrozumcie mnie źle, chciałbym, żeby inne równały do tych ruskich, a nie żeby te ruskie zostały znerfione, bo jednak czołg superciężki powinien móc dużo odbijać. Takie jest jego założenie. A teraz przejdźmy do właściwego materiału. No hej wam wszystkim ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony jak zwykle. Jam ci to jest Grzechu czterdzieści, mam zaszczyt zaprezentować to, czego wszyscy zasadniczo mogli się spodziewać, czyli epickie bitwy w wydaniu kolejnego Lewiatana, który naprawdę nie jest małym unikatem. Myślę, że każdy podświadomie domyślał się, że ten czas nastanie, że to jest nieuniknione, iż zaprezentuję wam w owej podserii samego obiekta dwieście siedemdziesiąt dziewięć wersję wczesną, dlatego że zapowiedziałem wam, iż lubię pokazywać czołgi nietypowe, legendarne, unikalne, które na przykład budzą wokół siebie wielkie poruszenie, a i przy okazji, które no nie spotyka się ich codziennie w każdej bitwie, tak? Albo gracze nie idą w ich kierunku, albo nie mogą ich tak łatwo zdobyć. Idealnie w ów wyznacznik wpisuje się dzisiejszy bohater bitwy, czyli obiekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć wersja wczesna. Jeżeli chodzi o samego obiekta dwieście siedemdziesiąt dziewięć, oczywiście w grze była to nagroda za misje osobiste, które są dosyć ciężkie do wykonania, więc można powiedzieć takie zwieńczenie potężnej nagrody dla naprawdę ogarniętych i dobrych graczy w tej grze. Nie jestem do końca pewien, czy dobrzy gracze jeszcze powinni dostawać tak nie do końca zbalansowane maszyny. No bo Chryste Panie, no chyba każdy się zgodzi, że to nie jest za bardzo zbalansowany pojazd. No. <laughs> Zresztą co się tutaj będzie z nim działo, zobaczycie w przyszłości. Zobaczcie w ogóle S U sto trzydzieści P M, który słynie ze znakomitej penetracji, walnął z O B K do tego czołgu. To nie jest rzadki widok, strzały z O B do tego pojazdu, dlatego że gracze nie mają bladego pojęcia, gdzie go przebić. Nie bez powodu, bo czasami nie da się go przebić. Dla niektórych pojazdów jest to pojazd bez weak spotów i bez możliwości penetracji, ale o tym jeszcze zaraz. Jeżeli chodzi o historię, bo jest to dosyć tajemnicza konstrukcja, oczywiście prawdziwy, autentyczny obiekt dwieście siedemdziesiąt dziewięć był to czołg super ciężki, rozwijany po drugiej wojnie światowej do konfliktów atomowych o ekstremalnie pokątowanych, bardzo grubych płytach pancerza i poprawionych zdolnościach mobilnych. Czytaj, miał cztery gąsienice, jak zresztą widać na załączonym obrazku.
Tutaj mamy do czynienia z jego wersją bardzo wczesną, koncepcyjną, która miała być mniej O P, to znaczy tak postanowił Wargaming, że ona będzie mniej O P, że ten autentyczny obiekt byłby totalnie niezbalansowany, chociaż czy to jest zbalansowane, zdania są bardzo mocno podzielone. No ale dobrze, powiedzmy sobie, cóż takiego w tej maszynce jest dziwacznego poza przecudownym kamuflażem. <laughs> To też jest wbrew pozorom jeden z powodów, dla których wybrałem tą bitwę. No kamuflaż mi się bardzo podoba, ja lubię żółty kolor. Kurde, jakbym miał takie kamo, to bym naprawdę malował co drugi czołg na nie. No przepiękny jest po prostu. No ale dobra, nieważne. Zobaczcie, wyjeżdża pod niego na przykład taki typ pięć Heavy, do tej pory żadnej penetracji. Dlaczego? Dlatego, że ten czołg to jest niemożliwe, żeby spenetrował obiekta dwieście siedemdziesiąt dziewięć. To jest fizycznie niemożliwe, on ma za mało penetracji. Gdzie by nie strzelał, jakby nie strzelał, nie ma takiej możliwości. Oczywiście w momencie, kiedy to powiedziałem, on go spenetrował, ale dlaczego? Tylko i wyłącznie dlatego, że trafił w górną część wizjera na wieży. To są takie bardzo maciupenieczkie, mikrusie weak spociki tej maszyny, które rzeczywiście potrafią jakikolwiek damage przyjąć od dział, które nie przekraczają penetracji rzędu trzysta trzydzieści milimetrów, a to jest bardzo wysoka penetracja. Natomiast dla pozostałych dział, dla pozostałych miejsc jest ten pojazd nie do ruszenia. Dlaczego? Bo z tego co widzicie, on po prostu nie ma żadnego brzuszka. O pancerzach, o pancerzach może jeszcze za sekundkę. Na razie powiem wam o innych statystykach, a potem przejdziemy do omawiania tychże właśnie płyt pancerza, które naprawdę wprowadzają w swego rodzaju stan osłupienia. Działo kaliber sto dwadzieścia dwa milimetry, damage na strzał czterysta czterdzieści, więc powiedzmy nie taki potwornie duży, to jest jeden z tych mniejszych, tyle ma I S cztery, no I S siedem ma ociupinkę więcej, bo tam jest działo kaliber sto trzydzieści milimetrów, ale za to penetracja spektakularna, dwieście pięćdziesiąt osiem milimetrów na zwykłej pestce, trzysta czterdzieści milimetrów na pocisku goldowym, więc mamy zasadniczo autopenetrację. Dobrzy gracze grają tylko na goldach, zresztą widzimy, że tutaj nie jest inaczej. Pan raczej nie odbije się od niczego w tej grze. To jest raczej już taka penetracja, która zapewnia tak zwaną autopenetrację. W co nie trafisz, to przebijesz, no chyba że w gąski poleci, bo to wiadomo, pocisk kumulacyjny. Tak czy inaczej, czas celowania znakomity, dwa przecinek trzy, to działo praktycznie skupia bardzo, bardzo, bardzo szybko, wręcz tak można powiedzieć wyścigowo. Do tego jest dosyć celne. To nie jest typowe działo radzieckie, które się rozjeżdża do zero przecinek cztery czy zero przecinek cztery dwa. Nie, tutaj mamy zero przecinek trzydzieści sześć, co rzecz jasna jeszcze można poprawić odpowiednią załogą i statystykami. Tak więc bardzo, można powiedzieć wręcz działo snajperskie, jak przystało na nację radziecką. czterdzieści sztuk pocisków, co może spowodować, że w tych legendarnych bitwach się wystrzelamy. No i depresja. Depresja jest największą wadą, można powiedzieć nawet jedyną prawdziwą wadą tej maszyny, bo innych w ogóle nie posiada, czyli minus pięć stopni. To sprawia, że rzeczywiście czasami musicie się odpowiednio namęczyć, żeby móc obniżyć działo na wroga, ale to wam w niczym nie przeszkadza, Bo nie macie weak spotów na dole, nie macie brzuszka, więc możecie spokojnie wyjechać, pokazać cały korpus na przeciwnika, on i tak nie będzie wiedział, co z wami zrobić. Do tego mobilność. sześćdziesiąt pięć ton to jest czołg, można powiedzieć już zakrawający o maszyny super ciężkie w tamtym okresie, osiemset pięćdziesiąt koni, co daje nam czternaście koni mechanicznych na jedną tonę pojazdu. To nie jest jakiś spektakularny, rewelacyjny wynik, ale nie jest też bardzo felerny, powiedziałbym taki przeciętny, tak? Możemy się rozpędzać do czterdziestu kilometrów na godzinę, co z górek daje radę i daje nam również satysfakcję. Teraz przejdźmy do tego, co jest najważniejsze, czyli do tych słynnych pancerzy. No i jeżeli mam omówić pancerze i zrobić to dobrze, wybaczcie, ale znowu muszę na sekundkę dosłownie zahamować ową batalię, żeby pokazać, o czym mówię i dlaczego nie mogę oddalić kamery, czyli muszę włączyć um, stop klatkę w momencie, kiedy on nie będzie w tym celowniku snajperskim. Dobrze, zrobimy to, nie ma problemu. Prawdopodobnie zaraz z niego wyjdzie i wtedy powiem, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. No i pozwólcie. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, ale piękny ten kamuflaż, to jest coś cudownego. <laughs> Czołg wygląda po prostu jak statek U F O, nie bez powodu. Natomiast na górnej płycie jego pancerz wynosi sto osiemdziesiąt pięć milimetrów. Ktoś by powiedział, łe, sto osiemdziesiąt pięć, łe, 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 typ pięć Heavy ma dwieście siedemdziesiąt. No tak, tyle tylko, że typ pięć Heavy nie ma skontowanej płyty. Zobaczcie. Ta płyta jest bardzo mocno skontowana, nie ma żadnych weak spotów praktycznie, co sprawia, że efektywna wartość rykoszetowania pocisków wroga na tej płycie to zaczyna się od trzystu trzydziestu milimetrów wzwyż, to znaczy najlepiej, jeżeli wam wpadnie tutaj buła z trzystu trzydziestomilimetrową penetracją, co i tak jest wątpliwe, to rzadko się zdarza, natomiast jeżeli macie mniej peny, to już tutaj nic nie przebije. I gdzie najlepiej jest strzelać? Tutaj. W dolną, centralną część owego korpusu. Tutaj jak macie trzysta trzydzieści milimetrów peny, to powiedzmy, że jedna pecha na trzy się wgryzie. Natomiast bardzo możliwe, że się w ogóle nie wgryzie, co też wielokrotnie pokazywali youtuberzy na YouTubie, że nawet jak Panzer S to jest się w stanie odbić, nawet w tym miejscu, więc super. <laughs> Jeżeli będziecie strzelali gdzieś bardziej pod, no bliżej boków, no to w tym momencie już czterysta do czterystu pięćdziesięciu milimetrów, więc praktycznie nie do przebicia dla żadnej maszyny w grze. Jeżeli chodzi o wieżę, wieża potwornie gruba, trzysta trzydzieści milimetrów grubości, oczywiście również półsferyczna, pokątowana, co sprawia, że jeżeli pocisk nie trafi centralnie w przód, tylko na przykład gdzieś bliżej boków, no to już możecie mieć pięćset do pięciuset pięćdziesięciu milimetrów efektywnego pancerza, co sprawia, no <laughs> ludziska, ponad pół tysiąca milimetrów płyty pancerza absolutnie nie do ruszenia dla nikogo.
Oczywiście, tak jak mówiłem, no powinien być weak spotem brzuszek, tyle tylko, że go tutaj po prostu nie ma. Więc jeżeli pokazujecie cały korpus na wroga, on się gubi, ucieka, nie wie co zrobić, strzela w górną płytę, cały czas się odbija, po prostu panika totalna, tak? Natomiast teoretycznie, bo tak w grze powinno być, no w grze do tej pory tak zawsze było w przypadku czołgów ciężkich, że nie tylko brzuszek, ale też wizjery. No rzeczywiście, wizjery są tutaj słabsze, tyle tylko zobaczcie, jakie one są wysokie. Trafić w nie na większy dystans niż załóżmy dziesięć metrów, myślę bardzo trudne. Tym bardziej, jeżeli ktoś ma niecelne działo. No zobaczcie, na większy dystans tego w ogóle nie widać. To jest taki po prostu milimetr. Więc wstrzelić się w te wizjery. Widzieliśmy w tej bitwie, że typ pięć Heavy się wstrzelił. Rzeczywiście tutaj widać ten rykoszet, wstrzelił się dokładnie w ten lewy wizjer. Tyle tylko, że typ pięć Heavy jest po prostu wysokim pojazdem, dzięki czemu widział ową konstrukcję od góry i był rzeczywiście w stanie ją tam przebić. Natomiast kiedy widzicie maszynę od przodu, no to jesteście bezradni. Zobaczcie, Su sto trzydzieści P M, e, tutaj akurat na Pepancu, ale powiedzmy sobie szczerze, że gdyby walił pociskami goldowymi, on ma trzysta dwadzieścia milimetrów peny, nie przebije. Nie przebije fizycznie, nie, nieważne gdzie by nie strzelał. Grill, grill, znakomite działo. Pojazd, który ma jedną, z, no po prostu cudowną penetrację, tak zwaną autopenetrację, e, słynie z tego działa. To jest jego największa zaleta, tak? On ma tam trzysta trzydzieści cztery milimetry peny. Na goldzie podkreślam. Co sprawia, że no, przy odrobinie szczęścia, no może gdzieś tam przebić jedną bułą, załóżmy na trzy, w ogóle nie musi. Więc mówimy tutaj o czołgu, który od frontu przyjmuje najpotężniejsze buły z najpotężniejszych dział w grze i zasadniczo nie ma weak spotów na większe odległości. Bo to nie ma weak spotów. Po prostu od przodu nie ma. Nie prabi już. <laughs> I po raz kolejny chciałbym tutaj się przenieść na grunt takiego typa pięć Heavy z drzewka japońskiego. Jak to się do siebie ma? Tutaj macie mniejszy czołg, mobilniejszy, który nie ma weak spotów, który ma płyty pancerza, no zaczynają się od trzystu trzydziestu milimetrów wzwyż. Tutaj bardzo fajny moment, zobaczcie co gracz zrobi zaraz. trzysta trzydzieści milimetrów wzwyż, podczas gdy typ pięć Heavy, no najmocniejsze płyty to ma dwieście siedemdziesiąt milimetrów. Jest czołgiem super ciężkim, wolnym, wielkim. No, ma się to jak piernik do wiatraka. Gdzie tu jest balans w tej grze w ogóle, no? <laughs> Pan sobie zrobił mostek, żeby się zwalić z górki. Bardzo to było zjawiskowe, strasznie mi się to spodobało. <laughs> Śmieszne takie. No, zobaczcie, obiekt siedemset cztery oczywiście się odbił, co tu wiele mówić. Grill oczywiście się odbił na goldowym pocisku, bo co on tam przebije. Oczywiście ktoś teraz powie, no Grzechu trochę przesadzasz, wiesz, ty tak jesteś nieogarniętym graczem, ty tam nie jesteś żadnym prosem, bigosem, nie masz tego czołgu, nie grałeś, to tak wiesz, poleciałeś synku, weź się nie odzywaj, nie wiesz o czym mówisz. Grałem. Grałem tym czołgiem, tak się akurat składa, że miałem kiedyś konta testowe Wargamingu.
gdzie na tych kontach testowych są odblokowane wszystkie czołgi w grze. Pierwsze co zrobiłem, jako że ten pojazd jest najbardziej interesującą mnie maszyną w grze obecnie, której nie posiadam, to znaczy gdybym mógł sobie wybrać jeden czołg, którego nie mam, a chciałbym mieć, to bym wybrał właśnie ten. Nie typa pięć dziewięć, nie jakieś inne rarytasy, tylko właśnie ten pojazd, ten czołg. Od razu nim sobie zagrałem na tym koncie testowym, wyjechałem może w dziesięć bitewek, no to po prostu jeżeli, jeżeli macie takie wczytanie jak tutaj, że kilka dych, dziewiątki, ósemki, to jest tak jak, to jest fit, tak? Tak jak napisał na samym początku bitwy protagonista, czyli po prostu uczta. Przejeżdżacie przez drużynę wroga, ona nie wie w ogóle co robić. Ja widziałem takie bitwy, że dychy po prostu uciekają masowo przed tym czołgiem, jak go widzą, bo nie są go w stanie przebić i nie wiedzą gdzie strzelać, bo tu nie ma gdzie strzelać. No tutaj akurat się pan przebił, no ale strzelał w dupę. Teraz gracz się odwróci i już stał się nieprzebijalny z automatu. Nawet jakby tamten gościu walił z golda, to bardzo musiałaby mu się pofartować penetracja, to znaczy wiecie, to wszystko jest kwestią losową, tak? Musiałaby mu się wylosować bardzo dobra penetracja na goldowym pocisku, żeby ruszyć ten pojazd jakkolwiek. On po prostu jest nie do przebicia. Patrzcie, oni walą z A P C R-ów. No, tak więc tego. Co jeszcze można tutaj ciekawego nadmienić? H P-ków jest dwa tysiące czterysta. Zobaczcie, dycha! A to jest med radziecki, który nie ma mało peny. To jest med radziecki. On też ma tak zwaną autopenetrację na pocisku goldowym. I dycha wali do naszego gracza, do naszego dumnego prowadyra na obekach. <laughs> Na obekach wali. <laughs> Bo nie wie gdzie przebić. No nie potrafi przebić, to wie, że po prostu już musi załadować obeki, żeby chociaż trzydzieści damage'u zrobić na każdym strzale. Co jest po prostu... Ech, no cóż, jak to mogę skomentować? Być może mnie za to skrytykujecie, być może nie, no taka moja opinia. Znakomici gracze w tej grze dostali czołg, którym mogą sobie poprawiać staty. Ja nie mówię, że ten czołg sam wygrywa bitwy, bo zdarza się, że też wyjedziecie pod celownik takich maszyn, no nie wiem, jak pancer na goldzie na was wyjedzie, no i wtedy was rzeczywiście ogarnięty gracz w jak pancerze na goldzie jest was w stanie porobić, jak będzie chciał. No ale mimo wszystko, jak często się zdarzają takie sytuacje, prawda? Dla dziewiątek, dla ósemek jesteście absolutnie nie do zniszczenia. Po prostu tak jak za dawnych czasów I S sześć, tak w dzisiejszych czasach jest ten pojazd czymś takim, tak? Na boku jeszcze macie sto dwadzieścia milimetrów pancerza, które też jest, są to pancerze ładnie pokontowane, więc na side scrapa też się da działać. No kurczę, powiem szczerze, fajna maszynka. Fajna maszynka, która nie ma specjalnie wielu wad, jeżeli się ogarnia nią grę. Jak ja bym go miał na przykład, ten czołg, no tutaj akurat fart, pan już uciekał e, za kamień, natomiast powiem wam szczerze, że gdybym ja ten pojazd miał w swoim garażu, no to kurde, rzeczywiście grałbym nim tak samo jak tutaj e, pan, jak on się nazywa?
Pitfax, dziwny nick. Ale gramy dosłownie tak samo jak pan Pitfax, czyli po prostu full gold, bo on tak wyjeżdża w bitwy. Po prostu dla przyjemności bym sobie wyciągał ten pojazd z garażu, no bo to samo przechodzi bitwy, tak? No. <laughs> Dobra, no przesadzam, samo nie, no sam czołg to żaden czołg nie wygrywa, no ale mimo wszystko w odpowiednich rękach to potrafi strasznie mocne ząbki pokazać. Cóż jeszcze można powiedzieć, no teraz dumny bohater został sam na dwóch wrogów, no to już jest bitwa wygrana, bo już go nie porobią, powiedzmy sobie szczerze. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby go porobili. To jest praktycznie nierealne. Jak on się odwróci przodem do wroga, to ten wróg no, może mu naskoczyć. E, oczywiście, jeżeli się ma pecha, no to faktycznie da się też przylamić tą maszyną, co mnie też się zdarzyło. Na przykład pod Tortoise'a full na goldzie wyjechałem i szybko mnie zjadł, bo Tortoise, no to jednak żółw to jest żółw, on też ma penę i na goldzie potrafi, potrafi swoje zrobić. No ale mimo wszystko, tak jak mówię, zobaczcie, gościu wali w gąski, bo on wie, że po prostu, no, no, no co ma zrobić, no, no, no trafi w weak spot z takiego dystansu, nie, nie trafi w weak spot, no a w centralną płytę, no jeszcze na zwykłych pepancach wali, no to już widać, że nawet nie wie, z czym ma do czynienia, bo na pepancach to on se może pomarzyć o czymkolwiek. O Light, Light rzeczywiście, gdyby wymanewrował, gdyby zajechał w dupę, no to Light to wiadomo, że to jest Light, może coś tam porobić. E tutaj też wielka zaleta tego pojazdu, może nie turla się on jakoś potwornie szybko, ale widzimy pod koniec bitwy, że fajnie zjeżdża z górek. Tak, z górek jest się w stanie rozpędzić do, do tych czterdziestu kilometrów na godzinę, co sprawia, że jesteście w stanie czasami gdzieś nieco szybciej podjechać, co nie zmienia również faktu, że no pod górkę no to jednak troszeczkę zdychacie, bo czternaście koni na tonę to nie jest jakiś potwornie dobry wynik. No ale mimo wszystko jedyną, moim subiektywnym zdaniem, jedyną jakąkolwiek wadą tej maszyny jest to, że rzeczywiście no depresja minus pięć, więc trzeba szukać tej możliwości obniżania działa na przeciwnika. Ktoś by jeszcze powiedział, że wadą jest na przykład damage rzędu czterysta czterdzieści na strzał, ale na litość boską, ludziska, co wy w ogóle gadacie, jaka wada? No I S cztery też ma takie działo i co, to jest jego wada? No jest masa czołgów z takimi działami i, i to wcale nie jest u nich wada, więc czemu mamy to traktować jako wadę w przypadku tej maszyny? To, że jest to jedna z najsłabszych, nie, można powiedzieć, statystyk tego pojazdu, no bo innych słabych nie ma, no to ja się z tym zgodzę, ale mimo wszystko nie klasyfikowałbym tego jako wadę, bo czterysta czterdzieści na strzał to cały czas jest pestka dosyć potężna, a no jednak te pociski też tak potwornie wolno ładowane nie są. Tak więc konkludując, macie tutaj fajną penetrację na dziale, macie tutaj dosyć szybki czas celowania, macie znakomitą celność jak na radzieckie drzewko, macie rewelacyjne pancerze bez większych weak spotów, gdzie na większe dystanse po prostu jesteście nietykalni dla wielu maszyn.
No i przeciętną mobilność. Jedyna realna wada, no to właśnie ta depresja. Tak bym to mógł podsumować. Jestem ciekaw waszej opinii. Z pewnością niektórzy się ze mną nie, nie zgodzą, powiedzą, że przesadzam, że to wcale nie jest takie mocne. Fakt faktem, że jeżeli wyjechalibyście na ten pojazd, a on był na górce i macie go spod spodu, to możecie starać się jeszcze trafić między gąsienice, w podbrzusze. Tam zdarzają się rzeczywiście takie sytuacje, że jesteście się w stanie wgryźć, bo tam te pancerze nie są za grube. Natomiast no to jest niewielki prześwit, więc też żeby akurat tam trafić pociskiem, no to wiecie, w bitwie to jest ciężko, no wróg też się rusza, wy też się ruszacie, no zazwyczaj to, to nie jest tak, że się wystawi na was, dwa metry od was, pokaże ten brzuszek, jeszcze będzie stał i czekał, aż sobie przycelujecie i w niego traficie, go przebijecie, prawda? Więc to raczej bym tego jako weak spot wielki nie klasyfikował, bo w przypadku normalnych warunków bitewnych macie to zawsze zakryte, no bo jednak w bitwie no to zazwyczaj jesteście albo na równi z wrogiem, albo jeszcze niżej od niego, ewentualnie jeżeli jesteście wyżej, no to też gdzie on tam ma czas czy miejsce przycelować akurat w tak niewielki punkt. Tak więc można zachodzić w głowę, czy jest to w rezultacie maszyna zbalansowana. Ja bym powiedział, że średnio. Jeszcze Wargaming się tam pewnego czasu zastanawiał nad tym, czy nie należy jej zbuffować, co jak dla mnie jest już w ogóle swego rodzaju kuriozum. Okej, ja, ja, ja mogę jeszcze wchodzić w polemikę na temat jej słabości i mocnych stron i na przykład kontemplować na ten temat z innymi graczami, czy rzeczywiście jest to zbyt przesadzona maszyna, czy jednak nie. Natomiast jeżeli jeszcze ktoś chce ją buffować, bo mówi, że jest za słaba, to znaczy, że taka osoba nie ma bladego pojęcia o tej grze. No z całym szacunkiem, ale jeżeli to jest za słabe, to znaczy, że wszystkie inne czołgi w grze są za słabe. No bo na przykład wyjeżdża na, na, na takie coś wyjeżdża na przykład E pięćdziesiąt niemieckie i już na starcie jest na przegranej pozycji. Bo już na starcie jest gorszy pod każdym względem. Dosłownie pod każdym względem. <laughs> Więc po prostu, no porypane. Ech, no i ja też, no, czasami grywam przeciwko tej konstrukcji w bitwie. Bardzo często jest tak, że jeżeli mam jakiś pojazd, który ma nieco gorszą penetrację, bo tak jak mówię, jeżeli macie mniejszą penę niż trzysta trzydzieści, to w ogóle nie wyjeżdżacie pod ten czołg, bo nic mu nigdzie, nigdzie z przodu nie zrobicie. Więc, a trzysta trzydzieści to jest bardzo dużo. Więc jeżeli wiem, że mam mniejszą penę, a widzę go w bitwie, to po prostu się cofam. Ja zmieniam flankę, jak widzę ten czołg, bo po prostu wiem, że no nie, po prostu. Tak się nie da. Nie pogram w ten sposób, tak? Nie przebiję go od przodu. A też wymanewrować, no nie zawsze się da. Tak więc, no dobra, przejdźmy do samych rezultatów. No ale piękny kamuflaż, kurde, napiszcie proszę po tej bitwie, za co ten kamuflaż był, bo tak mocno mi się podoba, jest przecudowny. No. <laughs> Taki piaskowy, jeszcze te paski takie fajne, no kurde, bomba. No i jak gracz napisał na czacie na początku tej bitwy, gdy zobaczył losowanie, że będzie to uczta, zdecydowanie nie minął się z prawdą. Zobaczcie, ile dostał medali. dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące kredytów, dwa tysiące sześćset punktów doświadczenia. Zobaczcie, ile pestek wystrzelał w swoich wrogów. Jeżeli chodzi o porównanie do drużyny, dwanaście tysięcy punktów damage'u.
To naprawdę nie jest łatwe nastukać taki wynik przeciętną maszyną. Tutaj, no, być może przy takim wczytaniu jest to delikatnie łatwiejsze, ale mimo wszystko to nie jest i tak proste zrobić taką bitwę. To już jest bitwa legendarna. Dlaczego? Dlatego, że nawet jeżeli wy macie bardzo mocną maszynę, to i tak się wszystko odpowiednio musi podczas batalii potoczyć, żebyście byli w stanie tyle damage'u zrobić. To znaczy drużyna wroga nie może zbyt mocno zraszować waszego teamu, wasz team nie może zbyt szybko dać dupy, ale też sam nie może zbyt szybko zraszować drużyny wroga, więc wszystkie te współczynniki, każdy gracz musi odpowiednio zagrać, żebyś ty, chłopie, w ogóle miał okazję zrobić tak wielki damage, to znaczy, żeby odpowiednio dużo maszyn pod wasz celownik wyjeżdżało przez odpowiednio długi czas, prawda? Bo musicie mimo wszystko przeładować aż tyle pestek i je trafić. Więc dwanaście tysięcy punktów damage'u, no do tej pory jeszcze takiej bitwy wam nie pokazywałem, nieczęsto się takie batalie zdarzają, nawet dla fioletów. osiem fragów, tysiąc sześćset czterdzieści sześć bazowego expa. Oczywiście no nie ma co porównywać do obu drużyn, bo to jest absolutnie nieparalelne. Jeżeli chodzi o ogólną statystykę, zobaczcie, chcę zwrócić waszą uwagę na jeden fakt. Ta bitwa była krótsza niż max, no bo max może mieć piętnaście minut. Tutaj graliśmy dwanaście minut czterdzieści sekund, czyli jeszcze troszeczkę się to mogło potoczyć, natomiast gracz wydał w kierunku drużyny przeciwnej trzydzieści osiem pocisków. To jest ciekawe, pojazd maksymalnie ma czterdzieści amunicji w swoim korpusie, czterdzieści pestek, natomiast gracz wystrzelał trzydzieści osiem, co oznacza, że jeżeli rozgrywacie bitwę piętnastominutową, no to w odpowiednich warunkach czasem będziecie się w stanie wystrzelać. Oczywiście to są takie przypadki, które bardzo rzadko się zdarzą, ale jednak jest to możliwe. No i co? Jeżeli chodzi o zarobek na czysto, sześćdziesiąt osiem tysięcy kredek na plus, co wcale nie jest takim oczywistym rezultatem za sprawą tego, że no mimo wszystko jest to dycha. Dychy raczej nie zarabiają, a pan, pan był praktycznie stuprocentowo goldem załadowany. Mimo wszystko no taki damage, no pamiętajmy, że ile w bitwie zrobicie, tyle zarobicie. No tutaj damage dwanaście tysięcy, no to jednak trzeba było wyjść na plus i to taki plus, powiedziałbym, całkiem przyzwoity, jak na dychę przystało i to taką załadowaną pełnym goldem. Dobrze, na razie ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że dzisiaj zaprezentowałem Wam maszynę bardzo ciekawą, która nie obeszła Was, można powiedzieć, bez zainteresowania. Piszcie, co o tym wszystkim myślicie, czy się ze mną zgadzacie, czy też nie. Czy uważacie, że przesadzam, że maszyna wcale taka przesadzona, przegięta nie jest? Z pewnością takie osoby też się znajdą, natomiast tak jak mówię, ja też nim sam grałem i pamiętam, co potrafiłem tym robić w bitwach, że czasami jak naprawdę wszystko jest kwestią losowości. Jeżeli wam walnie bardzo mocne dychy naprzeciwko was, to się tym gra jak normalnym czołgiem, bo po prostu oni nie mają problemu z przebijaniem tej głównej płyty na goldzie. Natomiast jeżeli was wczyta ładnie, no to No, po prostu pokazałem, co się dzieje, tak? Co się może wydarzyć. Więc to już powinno dać do myślenia. Na dobre zakończenie owego materiału mam prośbę do Was, bo bardzo chciałbym nagrać dwa materiały na kanał dotyczące B T S V, radzieckiego trzeciego tiera, taka lolka można powiedzieć, też bardzo kosmicznie wyglądający pojazd. Chciałbym nagrać na kanał dwa klipy filmowe, które dotyczą owej konstrukcji. Jeden to będzie jakaś epicka bitwa, czyli taka seria jak tutaj, no wiemy, znamy ten rytm. Natomiast drugi materiał to chciałbym nagrać już taki typowo historyczny, gdzie jakiś dobry, to nie musi być rewelacyjna bitwa w tle, ale żeby chociaż było widać ten czołg, prawda? Jakaś dobra bitwa wystarczy. Więc jeżeli jakąś dobrą bitwę ugracie i wstawicie na wot Replays, zalinkujecie mi to potem na fanpage'u na Facebooku, to bardzo proszę, żebyście to zrobili, bo macie wtedy wielkie szanse, że tą bitwę pokażę na kanale. Tak jak mówię, wystarczy dobra bitwa, bo chcę materiał historyczny o tym czołgu nagrać, no a muszę mieć coś w tle, żeby coś leciało, prawda? Mimo wszystko, no starałem się to wyszukać gdzieś na wot Replays, żeby jakąś bitwę fajną wam pokazać, ale się okazuje, że ludzie tym w ogóle nie grają. Prawdopodobnie dlatego, że to jest właśnie lolka. Wiecie, co aktualizacje te powtórki się resetują, tak więc prośba do was, żebyście wy coś ugrali i mi podlinkowali jakieś kilkanaście bitewek, to z pewnością coś by się z tego udało wybrać i nagrać te dwa materiały. A bardzo mnie korci, żeby klip typowo historyczny stworzyć na temat B T S V, gdzie będę właśnie opowiadał o zawiłej, zameandrowanej historii owego pojazdu, dlatego że jest ona szalenie fascynująca i czołg to wbrew pozorom dosyć niebagatelny, był dosyć odkrywczy, jak przystało na swoją epokę, stąd też właśnie takie moje zapędy, żeby o nim taki wyjątkowy klip nagrać. Na razie ode mnie to tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o łapkach, jeżeli chcecie wspierać kanał, nie zapominajcie o Patronite, dzięki niemu zakupuję nowe gry, nowe podzespoły do mojego sprzętu, na którym nagrywam, głośniki, mikrofony i tak dalej, a i przy okazji dzięki niemu też zakupuję choćby paczuszki do wota i czołgi premium w tej grze, które potem możecie zobaczyć w Plutonach. Na razie ode mnie to tyle. Hej ludziska, cześć i jeszcze raz podkreślę, jestem ciekaw waszej opinii dotyczącej obiekta dwieście siedemdziesiąt dziewięć, wersja wczesna.